Toksyczny związek to jedyny kontrakt, w którym pacisz za wicej bólu każdego dnia, a mimo to nie możesz wyjść. To więzienie, które sam sobie budujesz, przycisk po przycisku, wymówk po wymówce. Za 8 minut zrozumiesz dokładnie, jak to działa, dlaczego został uwięziony i co musisz zrobić, aby się wydostać. Bez sądzenia, bez romantyzmu. Tylko brutalna prawda. Oto pierwsza prawda o toksycznych związkach, której większość ludzi nigdy nie zrozumie. Nie wchodzisz do toksycznego związku wiadomie. Zostajesz tam zwabiony małymi krokami, tak małymi. Nie widzisz pełnego obrazu, dopóki nie jest za późno. Pozwól, opowiem ci historię. Znałem faceta, inteligentnego faceta, który miał wszystko pod kontrolą w swoim życiu. Kariera, przyjaźnie, cele, wszystko działało, potem pozna kobiet. Pierwsze miesiące, magia. Była troskliwa, empatyczna, fascynująca. Ale potem zaczęły się drobne rzeczy. Najpierw skrytykowała jego przyjaciół. Oni nie rozumiej ciebie tak jak ja. Potem jego prac. Powicasz zbyt wiele czasu na co, co ci nie spenia. Po niej jego rodzin. Oni ci nie wspieraj. Kada krytyka była owinita w trosk w mio i powoli, krok po kroku, odizolowała go. Rok po niej siedzia w pustym mieszkaniu, bez przyjaciół, bez hobbies, bez nic oprócz jej. I czuł się winny za wszystko. Za to, e nie był wystarczająco dobry. Za to, e ją zawiódł. Za to, e nie był mężczyzn, jakiego potrzebowała. To jest manipulacja w czystej postaci. I działa, ponieważ jest powolna. Twój mózg nie widzi jednego wielkiego ataku. Widzi tysiące małych pomocy, które powoli wycinaj kawałki twojej tożsamości. Oto druga prawda. Toksyczne związki nie jest oparte na miłości. Jest oparte na uzależnieniu. To nie jest to samo. Mio buduje. Uzależnienie niszczy. W zdrowym związku czujesz się większy. Twoje cele staj się jaśniejsze, twoje zaufanie rośnie, twoje życie się rozwija. W toksycznym związku czujesz się mniejszy. Twoje cele znikaj, twoje zaufanie pka, twoje życie kurczy się do jednej osoby. A oto pułapka. Im bardziej się kurczysz, tym bardziej jej potrzebujesz. Ponieważ bez niej kim jesteś? Kiedy tracisz swoje to samo, partner staje się twojej jedynej realności. I to jest projektowane. Psychologia jest prosta. Toksyczni ludzie instynktownie wiedzą, jak stworzy zaleno emocjonalne. Nie robi tego, ponieważ jest geniuszami. Robi to, ponieważ to jedyny sposób, w jaki mógł zatrzyma ludzi blisko siebie. Poprzez strach utraty, poczucie winy i zamk emocjonalny. Trzecia prawda? Zostaniesz w toksycznym związku nie dlatego, e jesteś słaby.
Zostajesz, ponieważ twój mózg został przeprogramowany, aby wierzy, że zasługujesz na to leczenie. Pozwól, e to wyjani. Pozwól, e to wyjani. Kiedy jesteś nieustannie krytykowany, obwiniany i dewaluowany, twój mózg zaczyna wierzyć w narrację. Moje to ja jestem problemem. Moje jeli zmieni się bardziej, wszystko będzie w porządku. Ale nigdy nie jest w porządku, ponieważ cel nie jest naprawienie ci. Cel jest utrzymanie ci w stanie winy, by nigdy nie miał mocy, by odejść. I oto czwarta prawda, która niszczy największe iluzje. Twój partner w toksycznym związku nie zmieni się. Nie wane ile razy obiecuje, nie wane ile łez wyleje, nie wane ile razy mówi tym razem będzie inaczej. Zmiana wymaga dwóch rzeczy: samowiedzy i zaangażowania. Toksyczni ludzie nie ma żadnego z tych. Mają jedynie przetrwanie i ich przetrwanie zależy od utrzymania ci w roli, którą przypisali. Znałem kobiet, która próbowała naprawić swojego partnera przez 5 lat. Terapia, krzyki, rozmowy o 3 nad ranem. Każda próba kończy się tak samo obietnic. Będę lepszy. I przez tydzień, może dwa, by. Potem wraca do starego schematu. Przemoc emocjonalna, manipulacja, izolacja. Dlaczego? Ponieważ zmiana oznacza, aby utrat kontroli. A kontrola to wszystko, co toksyczna osoba ma. Pita prawda, która ci uwolni. Jeśli czujesz, że musisz chodzić po skorupkach jajek wokół swojego partnera, jeśli boisz się by sob, jeśli czujesz się bardziej zmęczony niż szczęśliwy w związku, jesteś w toksycznym związku. Nie potrzebujesz więcej dowodów. Twoje ciało już ci mówi, a szósta prawda? Wyjście jest możliwe. Ale nie poprzez logik, poprzez decyzji. Nie czekasz na idealny moment, by odejść. Nie czekasz, a poczujesz się wystarczająco silny. Po prostu wybierasz, twoje icie jest warte więcej, ni to więzienie. Krok pierwszy, przerwij kontakt. Zero wiadomości, zero rozmów, zero zostamy przyjaciółmi. Całkowite cicie. To jedyny sposób, aby twój mózg przestał być przeprogramowywany przez tę osobę. Krok drugi, odbuduj swoje ja. Wróć do przyjaciół, do hobby, do celów, które porzucie. Powoli, kawałek po kawałku, przypominasz sobie, kim jesteś bez tej osoby. Krok trzeci, zrozum schemat. Dlaczego wpadę w tej pułapce? Co w tobie sprawia, zaakceptowałem takie traktowanie? To nie jest o obwinianiu siebie. To o zrozumieniu twoich luk, by nigdy więcej nie wpuścić toksycznej osoby. Siódma prawda? Jeśli nie nauczysz się tej lekcji, powtórzysz ten schemat. Toksyczni ludzie mają radar dla osób z niskim poczuciem własnej wartości, z traum, z potrzeb bycia potrzebnym. Dopóki nie naprawisz tych fundamentów, będziesz przyciga te same typy. I ósma, ostatnia prawda. Związek nigdy nie powinien ci kosztować twojego pokoju, twojej radości, twojej tożsamości. Jeśli związek wymaga od ciebie bycia mniejszym, to nie jest związek, to transakcja i tracisz w niej każdego dnia. Prawdziwy związek buduje obie osoby. Wspiera, wzmacnia, poszerza. Jeśli twój związek tego nie robi, nie jest to mio, to przywiązanie.
I przywiązanie moje ci zabi emocjonalnie, kawałek po kawałku. Toksyczne związki wyjaśnione. To nie jest zone. To manipulacja, izolacja, kontrola i wina projektowana tak, by nigdy nie czuł się wystarczająco silny, by odejść. Ale teraz wiesz, i wiedza to pierwsza linia obrony. Jeśli to rezonuje, stop, subskrybuj. W następnym wideo pokażę ci znaki manipulacji emocjonalnej, których nie widzisz, dopóki nie jest za późno.